Siema, witam po raz kolejny na moim vlogu. Ostatnio, to jest przed świętami, miałem możliwość być na bardzo zajebistym koncercie pewnej formacji. Chodzi tutaj o Village Kollektiv. Muzycy z tej formacji grają bardzo alternatywną muzykę. Jest to połączenie folku z muzyką elektroniczną. Zapraszam Was do zobaczenia moich nagrań, jakie zdołałem nagrać właśnie w Filharmonii. Za chwilę zobaczycie kawałek dla jednego z koncertów, a więcej możecie zobaczyć właśnie na moim kanale w zakładce koncerty. Zapraszam bardzo serdecznie. Przed świętami wpadłem na bardzo dobry pomysł, żeby nagrać życzenia świąteczne. Pomysł rzuciłem zaraz na Skype moim znajomym, którzy również są vlogerami, jak i youtuberami. Pomysł został bardzo dobrze przyjęty. Jak wyszło, możecie zobaczyć w, link w linku zamieszczonym o tutaj. Macie właśnie pokazany ten cały filmik, zobaczcie sobie, jak to wyglądało, jak właśnie zaprezentowali się wasi ulubieni vlogerzy, youtuberzy, jak i moja skromna osoba. Mruwa ostatnio dał bardzo ciekawy pomysł, żeby pokazać swoją choinkę, więc ja nie będę gorszy i pokazuję wam moją własną choinkę. Enjoy! Teraz jeszcze takie małe, szybkie podsumowanie mijającego roku mojego na YouTube. Dokładnie vlogi zacząłem kręcić w maju. Vlogi, jak można zobaczyć, teraz są już coraz lepsze. Na początku były moim zdaniem bardzo słabe, niektóre były badziewne, niektóre to były typowe faile. Na przykład jeden vlog to był chyba vlog trzeci, jak mówiłem o wuwuzelach. Temat, temat trafiłem świetny, bo tego w ogóle nie było na, na YouTubie, nikt o tym nigdzie nie mówił. A ja co romnąłem faila takiego, że głowa mała. Cały czas powtarzałem kurczę, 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 kurczę. No i wyszło jak wyszło, że ten vlog po prostu został zjechany. No potem weszły coraz lepsze te vlogi, jak możecie zobaczyć, też do tego dzisiejszego. Nie wiem, czy jest dobry, czy zły, to wy to ocencie. Według mnie jak mój każdy vlog jest dobry. Do tego wziąłem udział w dwóch grach. Pokaż siebie, którą zapoczątkował Krish, którego tutaj serdecznie pozdrawiam. Jak i w zabawie, którą sam zapoczątkowałem, pięć faktów o mnie. E, można podsumować w tym miejscu tą zabawę. Wyszła naprawdę imponująco, dużo osób wzięło w niej udział. E, niektórzy nawet rozwinęli tą zabawę, tak jak I'm Talking J. Broch. Tutaj macie do niej Linka do tej zabawy, jak ona to zrobiła, że po prostu rozwinęła to do wywodu dłuższego o sobie, a link do mojej zabawy jest tutaj, czyli sobie możecie tutaj skonfrontować, jak to wyglądało. No i ostatnie dwie rzeczy, jakie jeszcze w tym roku wypuściłem na YouTube, dokładnie to trzy, bo jedna to jest ten cały projekt życzenia świąteczne, ale o tym już było. To jeszcze właśnie jeden dzień życia studenta, czyli parodia tego, jak to student ma dobrze. Jak i drugi filmik to był jedna rzecz, którą wypuściłem dokładnie przed świętami, czyli nie przed świętami, przepraszam, przed Mikołajkami, przed Mikołajkami, czyli stand-up ee, Zbereźny Święty Mikołaj. W produkcji też możecie zobaczyć, bardzo moim zdaniem ciekawe. Jedna będzie tutaj, powiedzmy Dzień Życia Studenta, a tutaj będzie stand-up. No bo bym zapomniał, jeszcze reklama banku B G Z, którą zrobiłem właśnie. Zapraszam również do zobaczenia tej reklamy. Link pewnie będzie gdzieś tutaj obok mnie. Dobra, to by było na tyle dzisiaj. Zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, do dawania kciuków do góry, jeśli się podoba, komentowania, oceniania jeszcze raz, do zaglądania na mojego blipa, odpowie kropka p l, Twittera, do subskrypcji moich kanałów polecanych, jeśli jeszcze ich nie subskrybujecie. No i to chyba byłoby na tyle, więc dobra, cześć, trzymajcie się, hej, do następnego razu. A, jeszcze nie, żartowałem, nie ma jeszcze końca. Z jakiego powodu? Zapraszam Was jeszcze jako takie, można powiedzieć, małe podsumowanie na śmieszne scenki, faile w moim wykonaniu w czasie nagrywania właśnie vlogów. Enjoy!
Więc dobra lada... Ble. Więc dobra lada... Więc dobra la... <laughs> Dobra rada dla was.
Przed świętami również. Jeszcze telefon. Siema! Witam Was po raz kolejny na moim vlogu. Ja jeszcze raz, bo się rusza. Jeszcze raz, bo o tutaj tak, popierdalamy.
No i kurwa, weź niech on to wrzuci to kurwa.
E, trochę...
O, panie, bagażnik się otworzył, panie! Panie!
Wolę takiego failta.